Jest to turniej juniorów o Puchar Dyrektora PMOS Chrzanów. Jest to turniej towarzyski, gramy po to, żeby rozegrać się dobrze i przygotować do ligi, która już z końcem września rusza właśnie dla wieku juniora. To są chłopcy z rocznika 2-2, 2-3, czyli chłopaki już szkoła średnia, poważni zawodnicy, troszkę już trenują, mają tej piłki ręcznej w nogach i w rękach, że tak powiem. Trenują już niektórzy od 7, 8 lat nawet. No i paru chłopaków już nawet trenuje z pierwszą drużyną MTS-u Chrzanów. No i myślę, że kiedyś będą tutaj stanowić o sile tego zespołu pierwszego. Miały być cztery zespoły, niestety Kusy w ostatnich chwilach zrezygnował z przyjazdu z powodów tam kadrowych. Dlatego grają Rokitnica Zabrze, UKS 1 Myślenice, no i gospodarz PMOS Chrzanów. Będziemy grać 2 razy 25 minut, czyli tam o 5 minut krótszy, o 10 minut w sumie krótszy mecz. No ja myślę, jak na dwa mecze w ciągu dnia, także to będzie spora dawka gry dla tych chłopaków, no i też myślę dobre przetarcie przed ligą. Myśmy już byli na takim turnieju w Zabrzu, właśnie to był turniej Silesia Cup, tam były cztery zespoły, no udało nam się go wygrać. Między innymi z Rokitnicą Zabrze tam graliśmy właśnie. Także to jest ich drugi turniej. Wcześniej graliśmy też sparring tutaj z drużyną z Libiąża. No i tyle mamy możliwości, jeżeli chodzi o grę. No troszeczkę turniejów tutaj w Polsce poodpadało ze względu na COVID. Dlatego staramy się wykorzystać każdą okazję do gry. No i jak najlepiej się przygotować do ligi, która, mam nadzieję, się zakończy w tym roku.